Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na Kampfpanzerze 50 t. Czołg, to jest czołg, jakbyście tego nie widzieli. Czołg losowany na ósemki, na dychy, na dziewiątki, losowany na linię Mannerheima. Bitwa standardowa. Bohaterem bitwy pewnie będzie Sak na pewno. Nie sądzę, żeby bohaterem był Hamilton 906. Chociaż kto wie. O, celownik. Zawsze o tym zapominam. Ale okej, okej. Dobra. Czołg szybki, potrafiący grać na wieżę. Znaczy sam czołg może nie potrafi grać na wieżę, ale sprzyja temu stylowi gry. Więc nie spodziewałem się innego rozwiązania w wykonaniu naszego bohatera niż właśnie takie skracanie sobie drogi. Przy jego szybkości to nie było ryzykowne. Nie, nie było. O. <laughs> Mam nadzieję, że to nie plutonowy. Nie, nie, nie. O, to nie był plutonowy. No ale to było bardzo ciekawe. Gold zładowany. Mogło się skończyć tragicznie. Nie ma artylerii, więc sami wiecie, bitwa ma bardzo niski poziom trudności. No ale postanowiłem ją pokazać, bo Hamiltona dawno nie było na kanale. Zresztą to wiadomo, to on też czasami coś dobrego podeślę, więc czasami mogę pokazać coś słabszego w jego wykonaniu. Co prawda bitwy nie widziałem, ale jak słaba bitwa jest, to po co mam nawet przeglądać, jak i tak obiecałem pokazać. To nie będę sobie już psuł dodatkowo, nie wiem, przyjemności z komentowania, oglądając jakieś, nie wiem, zwiastuny wcześniejsze. Dobra, mamy tutaj, zobaczcie, nie? Jak bije ładnie po włazach. Zobaczcie, kogo tu mamy. No to nie było po włazie. Chyba że to był właz dla Szarika. Albo Łajki. Może coś takiego. T30 się świeci. No nie ma artylerii, nie ma, szkoda wielka, nie ma artylerii. Bardzo, bardzo, bardzo źle. Lwy wychyla się za skałki co chwilę. T30 już się nigdzie nie wychyli. Zresztą ona cały czas była jakby na open. I walimy z golda, walimy z golda i już mamy 1600 damage'u. No proszę, niesamowite. Gdzie jest nasz plutonowy? A nasz plutonowy broni... Czego on broni? W ogóle czy on jest aktywny?
Tego nie wiem. Bardzo aktywnie za to przeciwnicy tutaj. No, T-103 tutaj Is zaryzykował przejazd i chyba nawet mu się opłaciło, tylko jak on sobie teraz pogra. No i Gold się zemścił w tym momencie. Zwykły pocisk pewnie by wszedł. Is siódmy będzie grał na wieżę. No, jeżeli opanuje technikę opuszczania działa, to może tak się stać, że będzie tutaj kontrolował. Gdzie on ucieka, ten STRV? Gdzie ucieka z krzaków? Będzie kontrolował tutaj sytuację, będzie królem tego miejsca, ale on schowany. Zobaczcie, chce się bić z tymi na dole. A na dole trochę naszych jest. No i push idzie, push idzie. No i kontr-push S100. No, bardzo ładnie setka. Pojechała jak po swoje. Hamilton tutaj trudniejszego przeciwnika, zresztą nie będzie marnował pocisku na jakieś tam ogryzki, trudniejszego przeciwnika tutaj pacyfikuje. Ale setka to był wyjazd w stylu klanowym. Tak, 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 to było piękne, piękne. Nasz bohater jeszcze nie doznał uszczerbku na zdrowiu, chyba że psychicznym, tak jak nasi widzowie, moi widzowie, bo oglądają tę powtórkę i tak nie dowierzają, dlaczego addept w ogóle takie badziewie pokazuje. No bo to już jest 4200 i 1300 asysty. Ja wiem, ja wiem, ta strona jest lepsza. Nie ma artylerii. No ale cóż. O. Ale jakiś wynik tam się robi. Tam się sam się robi praktycznie. I ja wiem, to było na Goldzie. Bitwa na Goldzie. Lywę biedny cały czas tutaj zeskałkowany. No i on tutaj... O, wreszcie coś. Wreszcie STRV. Wreszcie STRV znalazł swoją... Lubię to, lubię to. Niszę. Niszę. No i teraz tak. Sytuacja na bazie raczej opanowana, chociaż parę pojazdów przeciwnika tam się kręci, ale jest tutaj coś... No nie ma dramatu, nie ma dramatu. Większość sił przeciwnika została jednak na pozycjach jakby wyjściowych. Nie ruszyła do ofensywy. Bije się z naszymi przy wodzie. Ale coś tutaj jest, żeby sobie otworzyć drogę manewru, to nasz bohater postanowił zmienić flankę. No i mamy buraskę. No i na buraskę może jakieś haeczki.
No, haeczki. Tylko nie z Golda, tylko nie z Golda. Jak trafiony w locie. No to jest piękne działo. Jeżeli tak na co dzień trafia, to jest to piękne działo. Pięknie wyłożona buraska. <laughs> No i mamy tutaj Progetto. No parę HP nam ubędzie, ale mniej niż się spodziewałem. Tym bardziej, że jest wsparcie naszego Progetto, więc nie ma dramatu. Teraz wodę wesprzeć ponownie. Tylko właśnie, w jaki sposób to zrobić? Najlepiej z półki wyciągnąć Skorpiona, żeby nam nie bruździł. Hello, hello, Skorpion. Ale majta tym celownikiem, tą kamerą, nasz bohater. No ale to już taka przypadłość. To są nerwowe ruchy, takie... Ale ja wolałbym takie spokojniejsze, jak kot polujący. Taki czai się i nagle ruchciach. A tutaj nie, to jak biega jak wściekły wariat, jeździ jak wściekły wariat. <laughs> A może nawet nie jest wściekły, ale tak to wygląda. I od czoła. No i teraz może być problem. I teraz ratunku, pomocy. O właśnie, i pomoc nadeszła. Nadeszła. Wiekopomna chwila. Manewr przyniósł skutek. Przeciwnik postanowił zrobić pusza i zginąć z honorem. Ale gdyby ten drugi czołg, kto tam został? No kto tam został? Ten Bizonte, gdyby się ruszył wcześniej razem, no to może by coś tam jeszcze pograli, bo tam parę naszych ogrysków. Ale ogólnie sytuacja dla przeciwników wygląda bardzo źle. Źle albo nawet jeszcze gorzej. Oj, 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 te nerwy, te nerwy. Jedziemy po Bizonte? Zobaczcie, ile tutaj naszych ogrysków. Gdyby Bizonte się ruszyło wcześniej razem z tym drugim czołgiem, który tam padł, to kto wie, kto wie, mogliby zrobić naprawdę tam przełamanie. A tak jest tu przełamanie Bizonte. Esetka spycha przeciwnika do wody. Jeszcze jakiś damage. O proszę, jeszcze STRV się obudził. No i przeciwnik się utopił. Esetka będzie miała problem, żeby tutaj, żeby się wyciągnąć na górę. Może jakaś pomoc by się przydała. No ale zobaczymy, zobaczymy. Na spota esetka jedzie. 13-10, no mało tego HP ma nasz bohater i pewnie będzie celem priorytetowym, jak wyjedzie.
Dlatego, że łatwiej go przebić. Więc <laughs> zobaczcie, co robię. A, no, zasłonił się setką. Teraz szybko, szybko za skałkę. No bo niby bitwa raczej wygrana, natomiast bo T92 to nie będzie stanowiła jakiegoś wielkiego problemu dla naszych sił, ale zginąć w końcówce byłoby głupio, zwłaszcza z rąk T92. No i tu taran, taran. Pięknie, pięknie, to było piękne. No i chociażby dla takich akcji warto było włączyć bitwę. Co prawda bitwa beznadziejna, tak poza tym, ale taranik spoko. Spoko Rinoko. Idziemy po STRV. STRV, no właśnie, pewnie gdzieś tam w miejscu przeznaczonym dla artylerii. Tak, trzeba go tylko odnaleźć. No i czy nasz bohater przeżyje? To jest pytanie. O, to jest pytanie. Nawet nie wiem, nie sprawdzałem. No zostaw tą esetkę. Ja wiem, że ona jest fajna, ładna, ale ona nie jest tobą zainteresowana. Zostaw ją. Nie przeszkadzaj. Ona zrobiła swoje. Chyba. W każdym razie tankowała. O, jest tu na półce. Tu jest na półce i gdzie ten pocisk zaginął? Gdzie ten pocisk zaginął? Tego nie wiem. Teraz ładna współpraca. Chciałem powiedzieć, że ładna współpraca ze setką, ale to było zasłanianie. Przejdźmy do wyników. Padła masterka, medal wsparcia, duży kaliber i Top Gun. 7700 obrażeń, 6 fragów, 1727 expa. Dalej, nadal żałuję, że tu nie było artylerii. No i setki sprawiły się coś tam. Mało trochę przyjęły. O Boże. Nie to, nie to. 4000, 7000. No potankowały, potankowały. Skuteczność bojowa trochę słaba, ale tak to jest. No sak, no pięknie, pięknie. No nie, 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 to nie było pięknie. Natomiast te 92, no proszę, proszę. Ale nie znęcajmy się nad przeciwnikami. Tutaj mamy też jakiegoś ten H105. Nad sojusznikami też się nie znęcajmy, skupmy się na naszym bohaterze. Skuteczność bojowa, jak na takie strzelanie i tak dalej. Taka przeciętna, ale tu nie było takiego długiego celowania. To były takie strzały, snapy przede wszystkim. 1800 powyżej meczu, powyżej 300 metrów. Zablokowane przez pancerz mało, ale wystarczająco, żeby przeżyć. 1500 asysty. Ogólnie, no może być, może być, może być.
Tak myślę. Chyba. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.